Program Retail Master Program by RMP oczywiście rozpoczęliśmy od zaangażowania właścicielskiego i top managementu, organizując dla nich warsztaty poprzez dyrektorów zarządzających. Potem skupiliśmy się na pracy typowo warsztatowej z kierownikami, tam gdzie program był docelowo kierowany. I również program zawierał dwa warsztaty dla przedstawicieli handlowych. Po serii warsztatów przeprowadziliśmy serię kilku, a nawet kilkunastu wizyt indywidualnych u dealerów, gdzie kładliśmy nacisk na rozwój każdej osoby oddzielnie.
Zdecydowaliśmy się na współpracę z firmą RMP. Sama formuła programu zaproponowana przez firmę bardzo nam odpowiadała, właśnie jeśli chodzi o proporcje tej części teoretycznej do praktycznej. Tutaj głównie postawiono na pracę z dealerami, na te takie spotkania training on the job, które były takie mega praktyczne. Wartość dodana w postaci profilowania motywacyjnego.
Projekt, który powstał z RMP, pomógł mi osobiście na to, żeby dotrzeć do każdego handlowca indywidualnie, zobaczyć, poznać jego jakby potrzeby, jak z każdą osobą indywidualnie pracować. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy go zakończyli po 8 spotkaniach. Ja uważam, że ten proces jest długofalowy i on jest dla mnie jako kierownika bardzo potrzebny.
Dzięki szkoleniu wiem, że dział handlowy, którym zarządzam, składa się z kompletnych, świetnie wykwalifikowanych handlowców. Dziś więcej słucham zespołu niż nim dyryguję.
Jesteśmy przygotowani właściwie w 100% do tego, żeby przyjąć tego klienta w najlepszych możliwych standardach, z najlepszymi możliwymi standardami obsługi. Co pozostanie? Pozostanie wiele rzeczy. Najważniejsze są te, które będę mocno piętnował, żeby się nie zmieniały, czyli nasze spotkania w takiej, a nie innej formie. Na pewno będzie wyznaczenie celi, ich weryfikowanie i dążenie do tego, żeby ta jakość naszej obsługi była z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc, z tygodnia na tydzień coraz lepsza.
Pokazuje mi profil, w którym kierunku danego handlowca kierować, jak go rozwijać, gdzie są problemy, gdzie jest pole do poprawy, ale również pokazuje też mocne strony, w jakich elementach handlowiec jest wybitny. Ułatwia mi to mocno motywowanie. Dzisiaj mogę powiedzieć, że na pewno ma to odzwierciedlenie na sprzedaż, przede wszystkim na poczucie pewności siebie.
Dzięki programowi umiem lepiej dopasować samochód do potrzeb klienta. Klienci otrzymują dosłownie to, co chcą, z czego wynika większa sprzedaż.
Na pewno zajęcia RMP pozwoliły nam bardziej uwierzyć w siebie. Myślę, że bardziej szanujemy siebie jako specjalistów do spraw sprzedaży. Mamy większy spokój chyba. Bardziej sobie pomagamy, bardziej się rozumiemy, więcej rozmawiamy, wspólnie ustalamy jakieś plany działań, sprzedaży, marketingu, akcji handlowych, to co planujemy zrobić.
Tak. Tak. Każdy wie, co ma robić. Dzięki tym spotkaniom.
Dokładnie. Sprzedajemy więcej.
I teraz jesteśmy po pierwszym etapie, właśnie w trakcie certyfikacji. No i widzimy zarówno po wynikach tych egzaminów, jak i po już dwóch falach tajemniczego klienta, które przeprowadziliśmy w trakcie tego programu, że są konkretne, wymierne efekty, takie jakich oczekiwaliśmy. No cały czas ten program żyje, rozwija się w stosunku do tego, co było planowane. To też świadczy o tym, że jest to dobra metodologia i przynosi efekty. I chcemy ją dalej rozwijać. O.